Daj, daj.
Słuchaj, e, dzwoń z informacjami, każ im dzwonić do nas, jak coś się będzie działo, albo wiesz, żebyśmy żeby mieliśmy informacje, żeby tam mógł ewentualnie jakieś korekty wprowadzić, wiesz?
Dobra. Dobra. Origin. To, to, to jest gdzieś.
Będziesz miał, będziesz miał dobrą przygodę dzisiaj.
No, cieszę się bardzo.
Ci wjeba się na samą górę, totalnie na samą górę, tym chujowsze. Będzie to chłodzenie silnika, kuźwa. Będą różne rzeczy się działy, kuźwa.
Tak, tak, tak.
Ale my to z Tomką to, to, to wiesz, pięć lat walczymy i strzelamy cały czas, także. Ona to jest.
No. Nasza maszyna do przygody. Musimy wjechać na sam szczyt. Zobaczymy. Jak widzicie, очень хорошая maszyna. Podobno tylko ona tutaj wjeżdża na wysoko w góry. Wszystkie się kopią. E, niemożliwe dla nich jest wjechać. Zobaczymy, jak się to uda. E, wybieramy się na teraz e, razem z tymi naszymi tubylcami e, miejscowymi. Śmigam na sam szczyt. E, będziemy tam prawdopodobnie dwa dni. Nie jedną noc, a dwie. E, będziemy mieli okazję zobaczyć nie tylko duże dziki, ale też być może nawet markhury, o które wam później opowiem. E, no i cóż, bierzemy się do, <laughs> do jazdy. To będzie sama ta jazda, to już będzie przygodą. Także do usłyszenia wkrótce. Na razie.
Chwilę damy piciu konikowi, zaraz idziemy dalej.
Witam Was ponownie. Powiem Wam, że właśnie dojechaliśmy na sam szczyt góry takim łazikiem. Zobaczycie go na pewno na filmie. Powiem Wam, że w piękniejszym miejscu na świecie nie byłem jeszcze. Trochę miejsc zwiedziłem, ale wydaje mi się, że to jest najpiękniejsze. Zaraz Wam je pokażę. Puszczałem też drona, żeby Wam pokazać, jak to wszystko wygląda z góry. I mam nadzieję, że spędzę tu aż dwa dni i dwie noce, także zobaczcie sami, jak to wszystko wygląda. Jesteśmy w bazie granicznej na samej górze <laughs> z chłopakami, moim teamem. See?
Hello.
Hello. So guys, what's your name?
Salam. Joey, Joey.
Joey.
Joey, Joey.
Mahmad.
<laughs> Super. O, giwery rozpakowujemy. E, zaraz się wezmę jeszcze za jakieś filmiki. E, zaraz Wam opowiem, jak minął też e, dzisiejszy ranek, bo był bardzo intensywny. Na razie bierzemy się za rozpakowywanie gratów. E, no i muszę się nacieszyć tym widokiem, <laughs> także zaraz do Was wrócę. Wracam do Was. E, odnośnie, a chciałem Wam powiedzieć odnośnie zeszłej nocy, dlatego że mówiłem, że strzelałem do dużego odyńca, został sfarbowany, oczywiście wszystko się zgadza. Rano podjęliśmy, w nocy było niebezpiecznie, rano podjęliśmy próbę znalezienia go, no bo ulewny deszcz, farby nie było. Udało się znaleźć dwa jego legowiska, e, także jest to sfarbowane, e, także no po trzech godzinach, czterech w sumie godzinach takiej ostrej jadki e, na, w, w górach, <laughs> myślałem, że płuca wypluję, bo tubylcy to mają kondycję jak, jak kozice. Ja tam starałem się nadążać kroku, ale wierzcie mi, że jest to ciężkie. Natomiast, e, natomiast e, nie doszliśmy tego, tego dzika, zszedł w wąwozy. E, jutro prawdopodobnie go znajdziemy, bo to nie ma innej opcji. Natomiast dzisiaj jesteśmy już w kolejnym miejscu.
Przepięknie tu jest, naprawdę niesamowicie. To jesteśmy na samej granicy Tadżykistanu z Afganistanem. W tyle góry widzicie są już afgańskie. No, także jest bardzo ciekawe miejsce. Zostaniemy tutaj dwa dni, także jestem mega szczęśliwy. Ciężko jest mi to ukryć, dlatego że nie dość, że jest to kraina wielkich dzików, jest to też kraina niedźwiedzi, wilków i przede wszystkim markhorów, nie? Czyli te, tego najbardziej poszukiwanej owcy świata. Mam nadzieję, że uda mi się dla Was ją sfilmować. Taki też taki cichy cel też jest tej podróży. Nie ukrywam, że, że to bym się mega cieszył, żeby się to udało. No, pokazał, jak one w górach żyją, jak, jak, jak wyglądają w naturze. No to możecie życzyć mi dużo szczęścia. Generalnie nastawiam się na, oczywiście na, na odyńce. Zobaczymy, co, co tutaj nam dzień przyniesie. Niesamowite miejsce też pod tym kątem, że wiecie co, na samym szczycie góry jest właśnie ta baza, nie? Taka graniczna, typowo taka z Straży Granicznej, opuszczona. Jest teraz wykorzystywana właśnie, ma tu wstęp tylko w sumie Straż Graniczna, wojsko i myśliwi, którzy polują tutaj na dziki. To też oczywiście za zgodą odpowiednich, odpowiednich służb. Natomiast kociołek <laughs> robi się na ogniu, frytki są smażone, już przygotowują mi jedzonko, zaraz pokroję arbuzika. Powiem wam, wakacje to jest mało powiedziane. W takim miejscu to jest miejsce marzeń dla, dla, dla każdego myśliwego, tak mi się wydaje, że, że wszyscy tak samo by to odbierali. No ale zobaczymy, co nam przyniesie dzisiejszy, dzisiejsza noc, jutrzejszy dzień, także będę się meldował. <laughs> Jesteśmy w kontakcie. Do usłyszenia. No, jesteśmy. Przed chwilą oddawałem strzał do dużego odyńca na dystansie około trzystu metrów, dwieście dziewięćdziesiąt metrów było. Dzik przyjął kulę. Wydaje mi się, że to będzie idealne trafienie. Jestem teraz pod prowadzącymi. Chłopaki trzymają, trzymają broń. Używamy, używamy oczywiście Infireya. Sim no, trzyma w ręku zoom Z H pięćdziesiąt, pięknie było w nim widać. Kolega drugi w Finderku pięknie ocenił odległość. Powiem wam tak, jest pięknie, ale chłopaki boją się trochę iść w tej chwili sprawdzić, chociaż ich do tego namawiam, żeby odczekać z pięć do dziesięciu minut i podejść, bo sto procent widać na filmie, który nagrywałem na T H pięćdziesiąt V dwa, sto procent dostał centralną komorę, ale może mają rację, nie ma co się spieszyć, rano podejdziemy, sprawdzimy. Natomiast w, z drugiej strony góry jest kolejny wielki kaban i spróbujemy go podejść i <laughs> może uda się dublecika zrobić. Do zobaczenia wkrótce.
Ja pierdolę.
No, jesteśmy na miejscu. Udało się dojść do odyńca.
O. Ooh.
So,
Very good.
very good. Thank you, thank you, thank you.
Congratulations. <laughs>
You see, that's very, very nice teeth.
Very nice. Oh. Whew.
I will show you one moment. That's najważniejsze, że jest wszystko ok, także udało się go pięknie dojść w pięknej scenerii.
Hiç
No teraz bierzemy się do roboty, ułożymy go do zdjęcia i no niestety teraz już zaczyna się ciężka praca.
Хуб.
Całe szczęście tutaj nie jedzą, nie jedzą mięsa, także ten dzik zostaje tutaj, niedźwiedzie go zjedzą razem z wilkami.
Ин канал тир.
Якым
To jest kwestia dnia, dwóch.
Ин набуд. Умумикатку иш алиш кесана метунем.
Także do usłyszenia wkrótce.
Ё бега ё пага дарак шам ё.
Mamy sekundkę, bo chłopaki teraz biorą się do, do roboty.
Бачаи кабани.
E, udało się strzelić przepięknego odyńca. Tak jak mówiłem, jest strasznie stary. E, w, w nocy dostał dosyć nisko. Opad kuli ja strzałem na no, takie dobre dwieście siedemdziesiąt dwieście osiemdziesiąt metrów.
Иго хун хун нанамад, хун нанамад.
Także opad kuli był dosyć znaczny. E, całe szczęście daleko nie poszedł, e, ale teraz musiałem dodać jeszcze jeden strzał, żeby, żeby skrócić jego cierpienia. To raz, a dwa to, żeby nam nie uciekł, bo tutaj w tych górach, jak zobaczycie, jest, jest strasznie ciężko, jest mnóstwo takich tarnin, w które no, jak idziemy, to strasznie kaleczą ubrania. Natomiast chłopaki teraz, jak widzicie, biorą się do, do roboty. <laughs> Jest, no jako że są to muzułmanie, jak wam mówiłem, także do tego stopnia, że do, do, i do, i do w ogóle dotykania w ogóle nawet dzika zakładają rękawiczki jednorazowe, które później wyrzucają, nie mogą mieć kontaktu z krwią, bo, bo uważają, że jest to nieczyste. O, <laughs> już, już widzę te ząbki. Masakra.
Wow, very old.
To będzie, będzie bardzo stary odyniucha.
No.
I show you.
Allo.
Very good, very.
Ям дарак амра бо омада ба як
Sami widzicie, że taki uśmiech bardzo cieszy. Jest, słuchajcie, już do tego stopnia, że łącznie, że łącznie z tym, że piły, których używają do odcinania gwizdu, żeby wyjąć oręż, później wyrzucają.
Майли.
Także taka, taka ciekawostka. No na razie bierzemy się już do roboty, bo to przepięknie wygląda, też emocje mnie biorą górę, także do usłyszenia wkrótce. Na razie się rozłączam.